Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku programu Muve It, w którym będziemy łapali różne ciekawe informacje ze świata gier wideo, będziemy recenzowali gry i będziemy pokazywali Wam to, na co warto zwrócić uwagę, szukając Waszych ulubionych tytułów w necie. My, czyli Marcin?
Marcin i Damian. Dzisiaj, dzisiaj nietypowo, choć może nic bardziej mylnego, bo nareszcie wiosna, nareszcie wiosna, słońce nad nami, piękna, piękna pogoda i raj dla kieszonkowców, czyli łapiecie za przenośki i wychodzicie na dwór, do czego będziemy starać się was namawiać.
Zimno! A wiosna, jasne. Tak, ale wiesz co, ja ostatnio nie widziałem wcale zbyt dużo ludzi, którzy chodzą z przenośkami i może najwyższa pora to zmienić, wszak w Polsce dużo rzeczy się zmieniło i można spokojnie na ulicę wyjść i nikt nas nie zabije. Natomiast y, dzisiaj złapiemy się za parę ciekawych informacji, które ostatnio rozruszały internet. Wszystko oczywiście będzie związane z grami. E, muszę to powiedzieć, wiesz, bo jak składaliśmy ten odcinek, stwierdziliśmy, że muszą być cycki. Będą cycki, ale co dokładnie będzie, to zobaczycie za chwilę. Zapraszamy.
Podobno to sprzedaje się najlepiej, chociaż mam nadzieję, że udowodnimy, udowodnimy wam, że nie tylko to.
To musimy całą operację zrobić.
Startujemy od nowej odsłony Maxa Payne'a.
Final kill cameras highlight the last kill in any shootout.
Dla jednych przejęcie marki przez Rockstar było zaskoczeniem, inni powiedzieli to jest to.
Each camera is unique, based on distance, point of impact, weapon type, and more.
I wszystko wskazuje na to, że ci drudzy mieli rację. Max powraca w świetnej formie, a wraz z nim wszystko to, co tak mocno jarało nas w dwóch poprzednich częściach gry.
For added intensity, the player can slow down final kill cams at will.
Bullet Time został jeszcze bardziej dopakowany, im bardziej ryzykowne akcje wykonujecie, tym częściej i gęściej będziecie spowalniać otoczenie, sypiąc ołowiem na prawo i lewo.
With these developments in animation and gameplay mechanics, Max Payne three builds upon bullet time, adding a new level of drama and detail to the third-person shooter.
Animacje zostały porządnie dopracowane i pozostaje tylko czekać na premierę gry, która wyląduje osiemnastego maja na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, PlayStation trzy oraz P C-tach.
Wy bezużyteczne wory kości! Zajmę się nim!
Do dziś myśleliśmy, że zapowiedź to najsensowniejszy sposób na promocję nowego tytułu, jednak Sony poszło o krok dalej i zaserwowało nam zapowiedź zapowiedzi.
To wygląda mniej więcej tak, jakbyśmy w filmie mieli trzy zakończenia i te trzy zakończenia trzeba zagrać. Jedne, w którym bohater umiera, drugie, w którym wychodzi szczęśliwy za mąż, a trzecie, w którym akurat e, dostaje niestopę.
Dziwne? Wszystko przez grafikę wrzuconą na Facebooka firmy, która w zasadzie jednoznacznie wskazuje na kontynuację God of War, chyba że slogan „Czy zemsta przynosi odkupienie” odnosi się do kolejnych przygód Sackboya.
Poluję na jednego z bogów Olimpu. Jest mi strasznie przyjemnie, że wyrżnąłem pół panteonu bogów greckich i czekam na więcej.
Jedno jest pewne, więcej dowiemy się dziewiętnastego kwietnia, a Kratos zanudzi nas pewnie na śmierć, chyba że weźmie się za inne boskie panteony, bo greccy bogowie mają raczej kryzys.
Super. Genialnie.
A skoro o kryzysie mowa, pora na soczystą plotkę. Ostatnio w sieci hulają informacje o odświeżaniu legendarnych er pe gów, złośliwcy wrzucają informacje o Half-Life'ie trzy, a Crytek ponoć dłubie co nieco przy nowym Crysisie. Ponoć, bo ten tytuł na chwilę mignął w ofercie sklepu Origin. Obrazek z żołnierzem odzianym w znany kombinezon i z łukiem w ręce od razu podgrzał wyobraźnię graczy. Tu i ówdzie szepcze się o większej ilości skradania, oczywiście wśród gruzów zniszczonej metropolii. Niby ciekawe, ale my doskonale pamiętamy horrendalne ilości bugów w konsolowym Crysisie dwa. Liczymy, że podobny kryzys przy trójce nie będzie miał miejsca. Na początku wszyscy się jaraliśmy, oto seria Medal of Honor wykonała podobny krok co Call of Duty, tylko dużo później. I tak poznaliśmy operatorów Tier jeden. Gra robiona była przez średnio znane studio Danger Close, średnio wspomagane przez DICE i wypadła raczej średnio. Wielu wieszczyło nawet koniec tej marki, ginącej w cieniu Battlefielda trzy. Jednakże ktoś w E A myśli inaczej, bo niebawem dostaniemy niezłą kontynuację. Medal of Honor Warfighter nadciąga i wygląda zdecydowanie lepiej. Na kilometr czuć filmowe zagrywki, kojarzone dotąd głównie z Modern Warfare trzy, a do tego ekipa znana z poprzedniej części gry również powróci, no i zobaczymy wojnę okiem żołnierza. Prawdopodobnie właśnie ta seria stanie się konkurencją dla Modern Warfare trzy. Liczymy na podobny model rozgrywki na silniku Frostbite dwa zero. Może być ostro.
A prosperous career in the Yakuza demands more than bare knuckles and business skills.
Seria Yakuza jest dobrze znana miłośnikom japońskich klimatów. Niewielu natomiast wie, że każdego roku Sega organizuje casting dla dziewcząt chcących wystąpić w grze w postaci młodych, seksownych lasek lecących na japońskich mafiozów.
To be truly great, you have to build real relationships. And you might be surprised to hear that the hostess clubs in Kamurocho are a fine place to start.
W tym roku konkurencja jest wyjątkowo ostra, bo startują nawet gwiazdy filmów dla dorosłych, z czego akurat Yakuza słynie. Jeżeli czujecie się nadal niedopieszczeni podobnymi widokami, to mamy w bonusie dla Was japońską reklamę Super Monkey Ball Banana Splits.
Games, dolls, broads, chicks, ladies, maidens. Can't live with 'em, can't live without 'em.
No oczywiście od Segi.
I've come to agree more with the latter. And you'd be a fool not to hear me out.
小言？嘘、釣りそう。
Gdy nadejdzie koniec, ludzkość pogrąży się w rozpaczy. Ale niektórzy będą walczyć do końca.
W dzisiejszym odcinku cofniemy się do marca tego roku i złapiemy za Mass Effect trzy od BioWare, czyli zwieńczenie doskonałej trylogii na P C, Xboxa trzysta sześćdziesiąt oraz PlayStation trzy. Fabularnie gra przenosi nas do momentu, w którym to żniwiarze, potężne istoty gdzieś tam z otchłani kosmosu atakują Ziemię w celu wyniszczenia wszelkiego życia w galaktyce i my jesteśmy po prostu przystawką w ich menu. Jak cała historia się skończy, czy uratuje Ziemię Komandor Shepard, czy być może niekoniecznie. O tym przekonacie się grając w Mass Effect trzy. No i nie chciałbym tutaj spoilować, ponieważ fabularnie istnieje w tym tytule tak wiele rozwiązań, tak wiele smaczków, że szkoda byłoby zdradzać je wszystkie. Fabularnie gra rozkłada się bardzo równo, są fajne questy, na pewno nie będziecie się nudzić. Natomiast my zabierzmy się teraz szybciutko za zmiany, które czekają nas w tej odsłonie serii. Zaczynamy od samego trybu gry. Możecie zdecydować się na tryb akcji, gdzie będzie mniej gadania, więcej strzelania. Możecie wybrać tryb historii, który skupi się na fabule i bohaterach. Natomiast możecie również wybrać ten najbardziej zbalansowany tryb R P G. Czeka nas również import postaci, o ile nie zginęła w Mass Effect dwa, czyli uważajcie, bo jeżeli zepsuliście poprzednią grę na swojej wybranej konsoli lub P C, no to niestety czeka was troszeczkę cięższa przeprawa. Dodatkowym bonusem w tym przypadku jest również Kinect, którego można podłączyć do konsoli, no i wydawać komendy głosowe, ale o tym jeszcze porozmawiamy. W samej grze odwiedzimy nowe lokacje. Jak na tytuł, w którym czeka nas zniszczenie Ziemi przystało, zobaczymy naszą planetę, odwiedzimy również Marsa, a także wiele z planet, które są rodzinnymi światami ras dostępnych w grze. Co ciekawe, bardzo cieszy duża dostępność mocy biotycznych, które będziemy mieli do dyspozycji. Biotyka to jedna z cech uniwersum gry, która pozwala postaciom na przykład miotać innymi po ścianach, rzucić w środek armii czarną dziurę i czekać, aż ona zassie przeciwników, albo po prostu ją zdetonować. Możliwości jest multum, no i na wyższych poziomach trudności trzeba to wykorzystywać. Fajnym bonusem są upgrade'y broni. To też jest pewna nowość w świecie gry. Każdy z elementów uzbrojenia, a jest ich kilka klas, posiada dwa sloty, które możecie dowolnie zagospodarować i są tam wzmocnienia chociażby magazynku, dodatkowe na przykład modyfikacje na lufę, są specjalne celowniki i jest tego naprawdę multum i każdy może złożyć taką broń, która najbardziej będzie mu pasowała. Oczywiście jeżeli mowa o mocach biotycznych, to nie sposób pominąć tutaj ścieżki rozwoju, która również została troszeczkę odświeżona. Otóż w tym momencie przyznawanie punktów opiera się na wybraniu ścieżki, którą będziemy się poruszać i mamy za to różne bonusy, począwszy od mocniejszych mocy, poprzez różne punkty karmy, które również w grze są w miarę ważne. Plusem są również nowi wrogowie, którzy naprawdę potrafią namieszać na polu bitwy. Mój osobiście ulubiony to mech Cerberusa, którego możemy posiąść przez rozwalenie pilota i wyciągnięcie go przez szybę. Całkiem fajna zabawa. Mechanika dalej jest tą znaną nam z poprzednich części Mass Effecta, czyli mamy specjalne koło, którym zatrzymamy grę, wybierzemy moce, tudzież element uzbrojenia. No i oczywiście będziemy za jego pomocą dowodzić naszymi towarzyszami. To jest bardzo fajna sprawa, ponieważ dowodzenie zostało ułatwione zarówno za pośrednictwem Kinecta i komend głosowych, jak również wydawaniem komend za pomocą krzyżaka. Jest to dużo bardziej domyślne. Rzuca się również w oczy o wiele bardziej dynamiczna walka. Shepard potrafi się chować, potrafi korzystać aktywnie z osłony, potrafi to robić bardzo domyślnie. Możemy dodatkowo strzelać w różne części ciała przeciwników, co powoduje odmienne efekty. I tak dobrze zasadzony headshot niejednokrotnie wycofuje nawet mocniejszych przeciwników z gry. To jest to, co dobre w Mass Effectie. To, co złe, to na pewno grafika, która nie jest rewelacyjna, która nie do końca musi się podobać. Świetny jest voice acting, do którego nie mamy najmniejszych tutaj przyczepek. Natomiast świetny jest też tryb multi. Wyobraźcie sobie, że on stanowi bonus do trybu single player. On wspomaga pojedynczą kampanię. Tam rozgrywając misję w koopie do czterech graczy, ładujemy sobie pasek postępu, w którym mamy gotowość sił ziemskich do walki ze żniwiarzami. To naprawdę fajnie wygląda, chociaż nie jest to multi do grania na dłuższy czas. Niestety, ale Mass Effect trzy to taka dobra kampania singleplayerowa z dobrze zrobionym multi, które wspomaga singla. Powiem wam szczerze, warto w to zagrać.
This is it, isn't it?
A w tej chwili wracamy do oferty sklepu Muve kropka p l, który przygotował dla Was kilka fajnych rzeczy na głównej stronie. Na pewno rozpoznajecie kilka z tych postaci, ale my zabierzmy się za to, co najważniejsze. Na początek Alan Wake w wersji P C-owej, ale też w bardziej dopasionej edycji. Na tą kliknijmy. osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć będzie ona kosztowała na Muve kropka p l. Jest to wersja bardziej doposażona i zerknijmy sobie teraz na opis szczegółowy. Tutaj mamy kilka D L C. Zresztą sami zobaczcie, jak to wygląda.
Taka opcja może naprawdę stać na półce i to wszystko za osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Cena niezła, a podstawka kosztuje czterdzieści dziewięć złotych. Gdzieś tutaj w tle przebija się Risen, część druga, ale nie będziemy dzisiaj na nim się skupiać, bo oto z wielką radością witamy w ofercie sklepu gry od Square Enix. I tutaj oczywiście Deus Ex na pierwszym planie, do tego całkiem niezły Dungeon Siege, przez niektórych zapomniany już Just Cause dwa, ale warto go odświeżyć, bo kosztuje tylko trzydzieści dwa złote. Kane i Lynch powracają, no i na koniec Order of War też w całkiem niezłej cenie. Ten tytuł to rzecz, której nie trzeba w ogóle przedstawiać. Wiedźmin dwa powraca, tym razem tylko i wyłącznie na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, edycja rozszerzona w tej chwili przed naszymi oczami, a tam ścieżka dźwiękowa, książka z questami, mapą świata oraz poradnik do gry. Wszystko za rewelacyjną cenę sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, to jest całkiem niezła opcja. A na koniec trochę przecen na Muve. Możliwe są rabaty w wysokości czterdzieści procent. Wystarczy kupić jedną z gier po lewej stronie z tak zwanej grupy A, a potem otrzymujemy rabat czterdziestoprocentowy na grę z grupy B. Czyli kupując takiego Wiedźmina możemy wyrwać sobie rabat na całkiem fajny Asura's Wrath, które normalnie kosztuje grubo powyżej stu trzydziestu jeden złotych dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy. Szukajcie, być może znajdziecie coś dla siebie i to całkiem fajny sposób na złapanie dwóch gier w rewelacyjnych cenach. To tyle jeżeli chodzi o ten Muve Corner. My wracamy do Was za chwilę.
Z tego, co zobaczyliśmy, na pewno wybiorę coś dla siebie. Ty, Marcinie, myślę, że podobnie.
Myślę, że coś znajdę, tym bardziej, że opcja wymieniania się grami jest rewelacyjna i fajnie, że duże sklepy zaczynają to wspierać. O tym więcej na pewno będziemy Was informować już na przeciągu najbliższych dni, a tymczasem się żegnamy. Pierwszy i nie ostatni, mam nadzieję, odcinek Muve Ita za nami, mhm. Pierwszy w takiej fajnej formie. E, widzimy się pewnie w przyszłym tygodniu. Natomiast y, póki co zapraszamy Was do skorzystania z tej pogody, bo ona może na początku wygląda na obmierzłą, ale, ale jest nieźle i granie naprawdę w plenerze to rewelacja. Dlatego zaraz zmykamy to uprawiać i Was żegnamy.
Cześć.
No to klaśnij teraz ty.